No dzień dobry, tarot e, mistyczny Marzyciela i energia dnia dla Ciebie. Cóż karty chcą Ci przekazać? Jakie mają dla Ciebie wiadomości? Pierwsza i druga karta. Pierwsza i druga. Wybierz proszę jedną spośród tych dwóch i wsłuchaj się w wiadomości, które karty chcą Ci przekazać. Mam nadzieję, że wybór przez Ciebie został dokonany. Podziel się koniecznie swoim wyborem w komentarzu. Karta numer jeden, Rycerz Kielichów. No pięknie. Dla osób, które szukają osoby do relacji, rozejrzyj się, bo tutaj ktoś jest na horyzoncie. Rycerz Kielichów to też są gesty dobrej woli, zatem jeżeli potrzebujesz wsparcia, pomocy, to tutaj możesz się utrzymać, otrzymać. Karta Rycerza Kielichów też jest kartą, która mówi o tym, że możesz reaktywować, podejść do tematu raz jeszcze, który Ci się nie udał. Zatem Twoja inicjatywa i inny sposób działania może to ponownie dla Ciebie uzyskać, to co wcześniej Ci odmówiono. Karta numer dwa, Piątka Pentakli. Karta, która mówi o tym, żebyś zwrócił uwagę na układ pokarmowy, bo on może tutaj wołać o pomoc. Natomiast Piątka Pentakli jest kartą, która mówi o tym, nie zgub, nie zawierusz dla siebie coś sentymentalnego, coś wartościowego, ale dla Ciebie. Piątka Pentakli też jest kartą, która mówi o tym, skup się na tym, co możesz zrobić jeszcze, a nie na tym, czego Ci brakuje. Dobrego i pięknego dnia Wam życzę.